Formalnie wycieczka zakończyła się już przedwczoraj. Postanowiłem odnaleźć moich uczestników. Okazało się, że jeszcze żyją. To jest bardzo budująca informacja. To moi drodzy, pytanie ogólnie. Było fajnie czy nie było? Bardzo fajnie.
Bardzo fajnie. Ja naprawdę nie mogę.
Mało entuzjazmu, no wiadomo.
No bo jestem, no, ja mam gardło zryte teraz.
Bo teraz jak powiedzą nie, no to zacznę męczyć czemu i teraz. Ale jak powiedzieli, że fajnie, no to będę męczył. Tak, tutaj nasz transport do Ziginszor. Jesteśmy już po stronie senegalskiej, przeszliśmy granicę i to jest typowy senegalski transport. Przez to, że nas jest siódemka, mamy w moment, bierzemy go i jedziemy. Tu się płaci bilety, patrzcie, mamy 7 biletów. Każda osoba jeden bilet. No i mówię, jak jest pełen, to rusza. A że nas jest 7, to jest pełen. Tak wygląda nasz transport w środku. To są samochody nie do zniszczenia. Po prostu tak wyglądają, jeżdżą zawsze.
Te pasy z przodu i jest dzwon.
Proszę Państwa, jedziemy. Moja niestety załoga jest pierwszy raz niezadowolona.
Który?
Uuu.
Tutaj z tyłu.
A, to wysiadać.
Mówią, że ciasno.
Tak podobno 2 godziny, tak podobno 2 godziny.
Mi jest wspaniale. Wysiadać.
Jak podróż minęła?
Nie mam dupy. Znaczy mam, ale no.
Czarną czy białą?
Wpadła mi.
Jak minęła podróż?
Męcząco, ale fajnie.
Ale ty nie masz co narzekać, nie? Kierowniczka siedziała na samym przodzie. Wysiedliśmy na dworcu autobusowym w Ziginszor i idziemy.
Zapłaciłem. Nie, czekaj.
Tak, 250. To mało, taniutko.
Czyli 25 dolarów.
Bardzo tanio.
Okej.
Proszę Państwa, jest dwóch Wojtków na balkonie i robią widok na Ziginszor. Hotel od osoby średnio wychodzi tyle, ile widzicie na ekranie. Mamy dwa pokoje dwuosobowe, jeden trzyosobowy, który jest taki sam jak dwuosobowy.
Idziemy pierwszy?
Zachód słońca w Ziginszor. Jest i grupa. Idziemy szukać jedzenia. Wszyscy wykąpani, świezi. Jest pięknie. Senegal się zmienia, patrzcie, Europa normalnie. Moja ekipa poszła jeść jakiś chleb z jajkiem i frytkami, wygląda fajnie. A ja się rozglądam, co by tu Wojtek zjadł. Nawet na końcu świata chyba każdy lubi poczuć się jak w domu. Dlatego <laughs> polska ekipa odwiedza Auchan. Trochę się pozmieniało w Ziginszor. Nie było tego. Nocne Polaków jazdy motorami.
Ya, za motorady. Doba.
Je ne parle pas français. <laughs> Dzień trzeci właściwy, czwarty niewłaściwy. Śniadanie mamy. No, w Afryce śniadania jajko króluje. Zaraz ruszamy. To jest bardzo popularny środek transportu w Senegalu. Mototaxi. Jedziemy do ambasady. Nasza ekipa z przodu.
Siema! Oj, sorry, sorry. Jesteśmy teraz w konsulacie Gwinei-Bissau. No niestety muszę się przyznać, że logistycznie trochę zawaliliśmy przeze mnie, bo przyszliśmy tu bez pieniędzy. A opłata wynosi w miejscowej, znaczy z pieniędzmi przyszliśmy, ale nie miejscowymi. Nie tyle. 25 tysięcy franków. To jest tyle, ile widzicie na ekranie. I problem taki, że polecieliśmy motorkami do banku te pieniądze wymienić. Tylko zostawiliśmy tu paszporty, a w banku nie wymienią pieniędzy bez paszportów. A nie wszyscy chcieli w bankomacie wypłacić. No i niestety trochę nam to zajęło. Jest po 11, zobaczymy, co dalej. Głosu nie mam. Tak wygląda ostatnie widoki na senegalski Casamance, bo mamy fajny transport. Wzięliśmy lekcję ze wczoraj. I tutaj za cenę od osoby widoczną na ekranie jedziemy do Gwinei-Bissau. Za chwilę będzie granica już. Wizy w paszportach. Dzień dobry. Jest Wojtek tutaj i Wojtek mówi, że jesteśmy na granicy. Nie wiadomo, czy w ogóle tam pójdziemy do środka, bo wysłaliśmy wysłannika Łukasza. Jest tu najprzystojniejszy i na pewno sobie poradzi.
Ja jestem najprzystojniejszy.
O, to leć, Darek, do niego. Zrobimy konkurs.
Konkurs.
Aha, bo tu nie, tu w sumie nas nie muszą w ogóle oglądać, bo to jest Senegal, to oni tylko to nas wypuszczają tu przecież. Tak, jest fajnie, jest późno trochę, ale jest dobrze. Hotelu nie mamy w Bissau, ale będziemy mieli. Pa! Na granicy jesteśmy.
Dawaj tutaj do baru. Na Cheersa.
Darek.
Powitanie z Gwineą Bissau. Chłopaki odnalazły metę dosłownie. Jak widać, trochę inaczej niż w Gambii.
Lokalny bimberek.
Dobra. Mogę na próbę tylko
Trzeba to popić, czy nie?
Ty, fajne.
łyczka? Mogę w smaku zobaczyć?
Fajne.
Bo ja nie piję alkohol, ale...
Nie, dość. Uważaj, uważaj.
To jest whisky, nie?
No to jest bimber.
No ale whisky. Bimber whisky. Jesteśmy dalej w Gwinei-Bissau. Zaczyna się tu taki typowy krajobraz. Drogi, rozlewiska. Bardzo jest ładny ten kraj.
To jakbym widział tam, albo z Plutonu. Tamta strona jest.
To jest ten, widoki jak z Wietnamu, tu kolega mówi.
I Wagner w tle.
Jak?
No mówię, widoki jak z Wietnamu. Jest fajnie. Tutaj macie nasz transport do Bissau z Ziginszor w całej krasie. Zrobiliśmy sobie przerwę na zdjęcia, na psisiu. Yes, we will go. C'est bon, c'est bon. Ładnie tu jest, naprawdę. Przejeżdżamy przez most.
To już znaczy, że jesteśmy dość niedaleko stolicy. Nie tak blisko jak w Ziginszor, ale też nie tak daleko. Jesteśmy wymęczeni trochę. Nie mamy noclegu. Nie wiemy, kiedy wracamy, ale jest dobrze.
Wycieczka, nie?
Ale wiemy, że jedziemy na piwo. Ale wiemy, że pijemy.
Jak? Tego możemy być pewni, że piwo będzie ogólnodostępne i alkohol.
Zobacz.
No, po prawie 5 godzinach drogi jesteśmy tu na przedmieściach Bissau.
Jeszcze 2 godziny. Jeszcze 2 godzinki.
Od razu zmiana drogi, nówka sztuka nierdzewka. Idziemy jak kuny.
No a jak? A jak? Ale nie, do czego dążę?
Witamy w Bissau.
Tu jest, dla nich to jest bardzo normalne.
Mamy hotel w samym centrum Bissau. Niestety trochę ponad budżet, bo tu trochę źle żeśmy rozplanowali. No ja źle rozplanowałem. 100 euro za pokój dwuosobowy, ale pan tutaj, brat menadżera mówi po niemiecku i ogarnie nam na jutro, żeby w końcu jutro mieć już hotel zabukowany, a nie tak na partyzanta jak cały czas.
Rozmawiamy o lesie.
Wyprawa Wojtka z Zanzibaru. Przepraszam, pomyliłem się, z Gambii.
Ale jest drugi Wojtek z Bissau.
Jesteśmy w Bissau.
Pisu.
Siedzimy na pięknym tarasie centrum handlowego.
Przepięknie.
Tak.
I jest tak,
Złote tarasy siadają.
kolonialne budynki dookoła. Tutaj widać dalszą część. Mi się podoba, nie wiem jak załodze.
A wzięłaś dla mnie sztuciec?
Ja nie jem.
Ekipa dostała jedzenie. Ej, nie czekaliśmy tak długo, nie, kochani?
Około godziny.
A nie, tu są sztuki.
Na pewno?
Sięgaj przez swoje jedzenie, proszę podaj mi sól.
Dzisiaj czas szybko leciał.
Bąbelku jeszcze ten.
Wziąłem, nie wiem co to jest, tak naprawdę jest to rodzaj ryby. Kurczak,
A jest sól?
Sól jest tam kokoli i ten sól, a to jest nie wiem co.
kurczak, wołowina.
Drugi podział władzy to jest parlament.
Gwinea Bissau, Bissau nocą. Moje ukochane miasto bardzo się zmieniło. Jest o wiele bardziej jasno. Jest remont. Jest fajnie. Możecie go zla... Nie, no jest spoko. To jest miejsce, w którym się zakochałem właśnie. Stare miasto Port Bissau. Tu jest tak pięknie. Ja wiem, że te budynki są rozwalone. Fort, wojskowa, to nie wiem, ale to jest wojskowy teren.
Ale obecnie.
Idźcie. Obecnie.
Portugalski pewnie jeszcze.
Też również.
I to jest znicz olimpijski.
Katedra Gwinei-Bissau.
Bigosik po raz kolejny mówi, że jest zakochany w tym mieście, bo jest. Nie wiem, co mnie tu tak ciągnie, ale tu jest tak ładnie, że ja wiem, że jest rozdygany, ale patrzcie, naprawiają. I tu za parę lat będzie pięknie, gwarantuję to wam. Bo po 2 latach zmieniło się na lepsze o wiele bardziej. Kolonialne Bissau. I love this city. I te lampki porobili, tego nie było 2 lata temu. Nie no, zmienia się tu na lepsze. Mówię wam, słuchajcie Bigosika, za lat parę tu będzie, kurczę, druga, nie wiem, centrum Hawany.